Ty, zobacz, jara się.
Tam się chyba coś dzieje.
Ty, tam ogień stamtąd wychodzi, zobacz, stary.
Paliwo się jara.
Jesteśmy na lotnisku Gibraltar. Właśnie zaczęła się waha palić.
No to bom dia, chyba ostatni raz w Portugalii. Nastąpiła zmiana planów. Jedziemy do Hiszpanii na Gibraltar. W sumie do Wielkiej Brytanii. I dalej gdzieś nad Morze Śródziemne, gdzieś gdzie będzie ciepło. Także żegnamy Portugalię. Adeus, adios. Do dzisiaj nie wiemy, jak to się mówi. Mamy kilkadziesiąt kilometrów do granicy. O, i jaki piękny most. Granica między Portugalią a Hiszpanią przebiega przez tą rzekę właśnie. W 91 wybudowany. Dzisiaj mamy trochę jazdy, bo 5 godzin jazdy łącznie.
Dzisiaj nastąpił przełomowy moment. Na liczniku Hyundai'a pojawi się magiczna liczba 200 tysięcy najechaliśmy. Bravissima! Hyundai Good Machine! Jezu, jak to wygląda, kurwa!
200 tysięcy.
Jak ten czas i kilometry lecą. Tego już nie cofniesz. Także będziemy dzisiaj pić.
<laughs> Podczas tripu mamy ile? 4170 tej wycieczki, czyli możliwe, że koło dyszki zrobimy. Może nie całe, z 8-9 tysięcy może być. No dobra, to do później. Andaluzja!
Gracias. Buenos dias.
Adios. Si. Podróży część dalsza, mijamy właśnie Sewillę.
Jezu, ile statków, pięknie wygląda.
Jezus, o Jezus, Afryka!
Gibraltar.
O, ale jestem podniecony.
Ale osiedle. Teraz ta muzyczka ze Shreka. Ty, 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 ty.
Wszędzie palmy.
Witają nas.
Dojechaliśmy na kemping.
To nasza miejscówka. Oczywiście wszędzie są mrówki. Patrzcie. Chodzą wszędzie. A chłopcy rozbijają namiot.
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich, a my jesteśmy młode wilki.
Najważniejsza część podczas rozkładania. Co tam, Piterek, robisz?
Niech giną!
No niestety, mrówki to nasz wróg. Jutro się okaże, czy ten preparat jest naprawdę taki dobry. Zobaczcie, jak to ładnie. Puściutko. Jest. O, tu jakiś namiocik. Okej. Tu jest miejscówka na pranko. Tutaj naczynka i toalety. Kogo nie ma, to wam pokażę. Jaki tu jest ładny klimacik. Wszystko żółte, ładne. Czyściutkie. Namiot rozłożony, więc jedziemy się przejechać, ale zobaczcie, jaki to jest piękny widok. Jutro tam idziemy. Tu mamy plażę. Są ładne zejścia. Jadą, jadą, jadą.
Do Afryki jadą, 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 jadą. Na Gibraltar, Gibraltar, Gibraltar. Jadą, jadą, jadą do Afryki.
Piękny zachód słońca i lotnisko.
To jest przejście dla pieszych. Akurat zachód słońca.
Nie wytrzymaliśmy.
Gdzie jesteśmy?
O, na Gibraltar dojechaliśmy jednak.
Dojechaliśmy na pole mieliśmy tylko tak na chwilkę na plażę wejść, a okazało się, że jednak jesteśmy już na Gibraltarze.
Fajne jest przejście, nie? Graniczne, że się przechodzi jak kurde, jak kartą kredytową.
No.
Pokazuje się paszport i nawet do
Tylko dowód pokazujesz, jesteś.
No ale tak z daleka to tak możesz pokazać wszystko.
ręki, no, nawet do ręki nie biorą tego dowodu, nie?
Nie biorą.
Tutaj nie, bo tu są statki stoją, ale tam, gdzie mryga takie zielone światełko, o,
Lotnisko. To jest koniec tego.
to jest Afryka. <laughs> I jeszcze trochę i pustynia Sahara się zaczyna. Ale afera jest.
Było słychać jakiś taki dziwny dźwięk.
Ciekawe, czemu tam się tak kopci, co?
Ty, zobacz, jara się.
Tam się chyba coś dzieje.
Ty, tam ogień stamtąd wychodzi, zobacz, stary.
No.
Zobacz, kowa, widzisz to?
Widzę.
Czy to paliwo?
Paliwo się jara.
O kurwa.
To normalnie gaszą, pali się.
Ty no. Jesteśmy na lotnisku Gibraltar. I właśnie zaczęła się waha palić, ale chyba ugaszą.
O, znowu jakiś sygnał jest. Właśnie zamknęli przejazd. Tutaj gościu jest, wszystkiego pilnuje. A tam czyszczą płytę po samochodach i po ludziach, bo zaraz będzie samolot startował.
To jest bardzo odpowiedzialne zadanie.
To zobacz, jak wszystko zgrane jest, nie? Ten szybko wyjeżdża, tu zaraz szybko samolot na płytę wjeżdża.
Rozpęd bierze.
Trochę wolno. A nie, bo on kołuje chyba, nie? I stamtąd będzie zaczynał. Czy jak?
Tam chyba będzie, nie?
Nie, za wolno. <laughs> Się nie te.
Raczej się nie wybije. Ale się rozpędził.
Ale śmignie.
Mają rozmach.
O, kolczatki nawet są, kurde.
Kolczak? Samolot poleciał i z powrotem jeżdżą.
I już gościu zapierdziela pojazdem. Szybkie czyszczenie płyty. Zaraz będzie lądował samolot. Jest tak zrobione, że jest maksymalnie czas wykorzystany, żeby jak najwięcej ludzi przepuszczać. Jest dobra koordynacja. Nakładają kolczatki, ale będzie ostro hamował chyba. O, słychać?
Dobra.
Jak się podobało?
Bardzo mi się podobało. Fajnie.
Dobra.